Komplet. I ruszyły. I od razu wychodzą na przeciwległą prostą. Z przodu jest Sicario i on dyktuje tempo. Na ostatniej pozycji Altin. Sicario, Fire on the Track, Aquamer, Casanova razem z Altinem. 1500 metrów do celownika. Utrzymuje prowadzenie Sicario. Za nim galopuje Fire on the Track, na trzeciej pozycji Aquamer. I później razem Altin i Casanova. Sicario. Sicario. Za nim Fire on the Track. I wchodzą w zakręt. Sicario, Fire on the Track, Aquamer, Altin oraz Casanova. No, Altin zamknięty, a prowadzi cały czas Sicario. Sicario tuż za nim Fire on the Track, Aquamer, Altin z Casanovą. W połowie zakrętu Sicario, Fire on the Track, Aquamer, Altin i Casanova. I za moment wyjście na prostą finiszową. Przy wewnętrznej skrócił sobie drogę Aquamer i on jest teraz na prowadzeniu. Będzie próbował uciekać. Środkiem toru Altin i Fire on the Track. Altin, Fire on the Track i Casanova. Altin, Fire on the Track, Casanova. Altin utrzymuje prowadzenie, zbliża się Casanova. Altin, Casanova, Altin, Casanova, Fire on the Track, Altin. Altin, Casanova, Fire on the Track. I w celowniku Altin, Casanova i tam na trzecim miejscu Fire on the Track albo Aquamer.